O co tu chodzi?
No, <laughs> witam YouTube'a.
No, ale tu nie, nie działa.
Witam YouTube'a, ale właśnie <laughs> to jest kurwa kolejny odcinek Alka nie umiejącego używać komputera i...
Za... <laughs> Zamknij ryj.
Wprowadź nazwę użytkownika konta Minecraft Java Edition. Nazwa użytkownika.
No ale ja chcę ją wpisać i jest w prawym górnym rogu się pokazuje powiadomienie. Nie powiodło się.
Co to w ogóle zrobi? Co to jest?
Nie wiem, ale ty tego nie miałeś?
No nigdy w życiu całym moim. No ja mam konto Microsoft Mirek Was, więc no nie wiem, co zrobiłeś.
No ale mi nawet nie działa, kurwa moć!
A wpisz Mirek Was.
<laughs> Mirek. Was. Ta nazwa użytkownika jest już w użyciu.
A, pewnie przeze mnie.
<laughs> Nie pierdol.
<laughs>
To masz problem trzydzieści siedem, no to musi zadziałać. Tworzenie profilu się nie powiodło, zaraz rozpierdolę coś. A, dobra, może, może, czekaj, jest jeszcze, jest jeszcze nadzieja. Zonzi przez dwa i i tylko jedno Z? Co ty mówisz?
Co?
To niemożliwe. Potwierdź. Ta nazwa jest już w użyciu, kurwy jebane.
Giga troll.
<laughs> Ja nie rozumiem, o co chodzi. Pobierz, ja mam zapłacone przecież. Kup teraz, ty dziwko głupia.
Ale ty masz legalnie kupionego, a nie tą wersję.
Minecraft. No legalnie, legalnie.
To nie jest ta wersja próbna sprzed roku. <laughs>
Nie, <laughs> nie. Normalnie zapłaciłem.
Watch stream. No i masz normalnie launcher się włącza.
Jestem normalnie zalogowany i klikałem kurwa graj.
No.
Poczekaj, wtedy nie działało.
Aha.
Wtedy miałem to powiadomienie, które masz na, na ekranie.
Jurek Flash się pojawił tobie i mi naraz, no.
Kurwa, zadziałało. Ja nie mogę, your flash. Dobra, zadziałało.
<laughs> Kurwa, Polak zhakował Minecrafta, <laughs> może grać teraz.
<laughs> Party.
Może zadziała.
Mi, Mirosław Was?
Ta Mirosław Was, ale M i W z dużych liter. Kurwa, gdzie ja jestem? Gdzie ja się teleportowałem? Jestem w jakimś garażu.
Couldn't find a player with that game. Wyszedłeś, cwaniaku, wyszedłeś.
No, ale jestem z powrotem, tylko jestem kurwa... Aha, okej.
Ale rozumiem, że wszedłeś do tak zwanego y, Hypixela.
No, w Hypixel wszedłem normalnie, ale jestem teraz poza, poniżej spawna normalnie.
A masz, a masz y, normalnie ten? Masz, możesz, możesz nas pisać? Zaproś mnie do party czy coś?
Zobaczmy.
Ale najpierw zapytajmy, a co my tu mamy?
Gówno. Czy pojawiło się gówno na czacie?
U mnie nie.
No to nie ma mnie... O, o jestem na... Dobra, chyba działam już.
Couldn't find a player with that name. Może ja źle twoją nazwę wpisuję.
A, bo jest Mirek Was, a nie Mirosław.
Ja patrz ty.
Czekaj, przeliteruję ci. Mirek z dużej litery M i bez spacji Was też z dużej litery W.
No. No, kurwa.
No i działa wszystko poprawnie, a ty cały czas kurwa narzekasz, że coś mi nie działa.
No.
Face.
Kurwa, jest godzina dwudziesta, dwudziesta druga siedemnaście, ktoś mi domofonem nakurwia, co jest?
Powiedz mu, że spierdalał.
O co chodzi? Aha.
Ale jaja. Właśnie wdarłem się na swoją ciotkę.
Co zrobiłeś?
Na, nagrałeś, nagrałeś...
Otarłeś się o swoją ciotkę?
Na... O, <laughs> nie! Nagrałeś, nagrałeś właśnie ten rage'a na swoją własną ciotkę.
<laughs>
Kompila, kompilacja rage'y progamerów.
Kompilacja rage na ciotkę.
Edycja... E, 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 <laughs> Kompilacja rage'y na ciotkę, żebyś kurwa wiedział.
Kurwa ciotka!
Dobra, widzę twojego skina.
Jestem kurwa pod schodami jakimiś.
Nie jesteś pod schodem. O kurwa, masz mordę połączoną z Hitlerem, stary. Jesteś w skinie Hitlera, wyjdź, bo dostaniemy żółtego, kurwa, żółtego, czerwonego dolara dostaniesz.
Nie.
Czerwony dolar.
Zamarzę go za każdym razem, jak przejdzie na, kan <laughs> na przez ekran, to go zamarzę.
Elegancko robię teraz, yy...
Na...
Aż wypadałoby O B S-a chyba włączyć na taką, na taką kryjówkę, jaką znalazłem do skina liści, stary. O B S Studio.
<laughs> Kurwa, został zabity Hitler na moich oczach.
Mirek, nie lewituj!
No, <laughs> kurwa, sorry.
Nie lewituj!
Osiągnąłem zen właśnie, Aleksandrze, jak mi... <laughs> O, dobra, jestem na spawn.
Dobra.
Jestem na spawn i cię słyszę dobrze.
Dobra, dobra, to rejoinuję cię do swojego lobby, chyba że już jesteś.
Koks. Koks w chuj, jestem właśnie teraz na... Gdzieś, gdzie nie ma ludzi, więc trochę mnie to stresuje. A dobra, jednak są ludzie.
<laughs> Mirek.
Oho. <laughs> Epickie, epicko, kurwa, jestem detektywem z moim jednym F P S-em.
Was. Ej, ale jak ty... z- No to sorry, no to ci pomogę, odpalam nową mapę, bo ja wyszedłem specjalnie dla ciebie, tu się okazuje, że mam, że mam trolla w ekipie i ten troll udaje, że ma...
Aha, no to... No kurwa, przecież ci powiedziałem, że jestem, słyszę cię normalnie, no.
Ale, ale powiedziałeś to wtedy, kiedy ja...
No i teraz mam jeden procent na bycie detektywem, chuj ci w dupę, kurwo.
No, <laughs> no ale stary, ja wyszedłem specjalnie, by ci pomóc.
Sro... Sronzi, kurwa, bardziej, a nie...
Nie mów tak, bo mi bardzo, bo, ci- bo dissa na ciebie nagram na polskim YouTube.
No ale wkurwiłeś mnie tyle i co ja ci powiem, chłopie.
Ale... Dobra, ale ty dostałeś copyrighta i bana z żółtym dolarem jednocześnie, jak wstawiłeś grę o Hitlerze.
No ale to nawet nie na tym film, to nie na tym filmiku było, tamten z N-wordami trzema dalej jest, normalnie się żyje.
Normalnie też jej, kurwa, pipi radością, energią i zarobkami.
No. Żebyś kurwa... To zarobkami nie no, aż takim dobrym youtuberem nie, nie jestem niestety.
A aż, aż tak bardzo nie zarabiasz na nich.
<laughs>
No i musisz to wypipkać, no i... <laughs> Ja pierdolę, coś się wkopałem, ale cringe.
Kurwa, accidental American moment dosłownie. Napiszę na czasie G G S.
Dobra, ej, gramy teraz, gramy teraz tylko i wyłącznie z, trzecio, z trzeciej kamery, z trzecioosobowej.
Nie wiem, co to znaczy, ale okej.
No, że ten taki drugi tryb, że nie widzisz jakby swojej twarzy, tylko widzisz swoje plecy.
Aha, bo ty challenge robisz, minecraftowy.
Bo to się fajnie ogląda na YouTube.
O, super, jestem znowu detektywem, kurwa mać.
O nie, to ja spierdalam. Znaczy co?
Znowu...
Nie powiedziałem tego na głos, na nagraniu. Nie, nie, nie. Już zabijam, już zabijam.
Hmm, czyżbyś... Hmm, czyżby Aleksander...
A Walter White nie żyje! Nie strzelaj do mnie!
Nie.
Ja nie, nie! Nie jestem mordercą, zobacz, Walter White nie żyje!
O nie, Walter White, kurwa. My... <laughs> Teraz kurwa włącza tą muzykę z końca Breaking Bad.
Ej, teraz to jest idealny, to jest idealny czas na montaż, Dawid.
Kurwa.
Mam nadzieję, że wiesz, co masz robić.
Czekaj, bo musi, musi mnie zabić ten typ i ja tutaj zrobię teraz <laughs> do góry polecę na tej mordzie. A ty jesteś mordercą?
Nie, chociaż nie chcę nic mówić, ale widziałeś mnie, od razu wychodzę, a tam zwłoki Waltera White'a, więc... No.
Ale to jak jesteś mordercą, to mnie zabij, bo ja zrobię ten trik.
Nie, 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 nie jestem mordercą.
Okej.
Jestem innocentem.
No to cringe. A może ty...
No cringe, jestem, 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 o nie, gość w niebieskiej bluzie, on jest na sto procent mordercą.
No kurwa, raz, raz, chce, raz chce Polak umrzeć i nie może, kurwa.
Stary, jak dla mnie to Tymek Zielonek.
Tymek się...
Tymek Zielonek jest mordercą.
Ja pierdolę, Tymek Zielonek.
Tymek Zielonek, nie mogę.
Z... Zawsze dzień dobry mówił na klatce. <laughs>
Drzwi otwierał. Ja nie mogę. O, mam y, bow, bow shot mam.
Tymek, zabij mnie, to zrobię epicki montaż Waltera White.
No nie, rekin jest mordercą!
Zabij mnie! Ej!
Już strzel... <laughs>
<laughs> Kurwa, gdzie, ale jak powiesz mi, gdzie jest tym, Tymek Zielonek?
O, widzę. Na środku, na środku, idziesz z nim, idziesz z nim, idziesz z nim, a Szymon.
O, no zabij mnie! Zielonek, debilu, tu jestem, <laughs> kurwa, zabij mnie! No kurwa, co zjeb? Zabij mnie!
O, w końcu.
Wreszcie, ja pierdolę, co idiota, kurwa. No nie, jakiś typ umarł na Walterze White i był zasłania, kurwa, kark.
Ja nie mogę, Dawid, ale żeś to z...
No to Tymek gdzie... Dobra, kurwa, zabij mnie.
Je, nie, jak, jak jutro nie zobaczę komputerowo wypikselowanego zioma, który zginął na rękach Waltera White'a, to masz tak przejebane.
No nie, i nie mogą zrobić montażu, bo debil przegrał, ja pierdolę.
Robię ci te... Maria. Nie odzywaj się, nie odzywaj się do końca tego wideo.
Nie.
Nie odzywaj się już do końca tego wideo. Ej, w ogóle kurwa, weź se skina Waltera White'a, wezmę Jesse'ego Pinkmana i jesteśmy kurwa zajebiście.
Ja. No i kwita wtedy będzie, wszystko zrobimy.
I Kubie, Kubie, Kubie się powie, Kubie się powie, żeby wziął y, Henka D E A antynarkotykowego, antynarkotykowego zioma.
No. A.
Fleischer będzie upośledzonym dzieckiem Waltera White'a i wszystko się zgadza na swoim miejscu.
No ale to wtedy obaj musimy być tymi złymi typami, a Hank będzie, a Kuba będzie tym detektywem jednym i co teraz?
Ej, ej, ale to jest plan, to jest stworzyć swój własny świat survivalnie i nagrywać takie małe scenki z podkładanymi głosami, jak dwóch y, metę robi w jakimś aucie i nagle Hank podchodzi i ich aresztuje czy inne gówno. Potem przychodzi Fleischer z autyzmem, przyjeżdża swoim nowym fu- swoją nową furą, którą dostał od swojego ojca i mówi: Dad, what happened?
Ja pierdolę.
Ale, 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 serio, ale powiedz mi, czy to nie jest dobry pomysł?
To jest epicki, to jest kurwa...
Czy to nie będzie miał mi- miliard wyświetleń na YouTubie?
To jest koks pomysł właśnie, ale jak wpadłeś na pomysł za tysiąc subskrypcji przynajmniej minimum.
No.
To co, ja jestem Walter w Hite, a ty jesteś co, jesteś Jesse?
Jesse Pinkman.
Okej.
Tylko, ale to w takim razie, no dobra, Kuba się raczej zgodzi, on ma Minecrafta i on lubi takie rzeczy, ale no wypadałoby troszeczkę mieć więcej, że tak powiem, jakich to się nazywa statystów.
<laughs> Okay. No zawsze możemy to zrobić na jakimś gównianym Aternosie serwer i Maciek też będzie mógł wtedy wejść na jego oszukanym Minecrafcie z cheatami i z
Bo, bo... No.
Bo macie kurwa ci wejdzie na Discorda kiedykolwiek w te wakacje, no już to widzę.
No jak go ładnie poproszę, to może wejdzie, no nie wiem.
No dobra, no ale gdzie znajdziesz takiego autystyka jak wcześniej, on by się idealnie w tej, ro- w tej roli odnalazł.
No ale... No... <laughs>
<laughs>
O.
Tylko wypipkaj to, nie wstawiaj tego na YouTube, bo by się obraził chłopak. To są żarty oczywiście w, G T, w, G- w G T A pięć.
Specjalnie to... No tak, to był... T A pięć. To był żart, Fleischer, to był żart, kochamy cię wszyscy bardzo.
Kochamy cię wszyscy, lo, lowki, lowki ci przesyłamy. Mm.
Serduszko do Fleischera, tak, kochamy cię.
Tak, zostawcie serduszko na czacie.
Zostawcie serduszko, zostawcie...
Na, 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 tej, na tym filmiku, na premierze na YouTubie zostawcie serduszko na czacie.
No, przy okazji, jakbyście mogli, to przekażcie jeden złoty na <laughs> leczenie chorób psychicznych.
Zosta jeden procent podatków.
jeden procent podatku przekażcie, kurwa, na fundację, kurwa. Na fundację Złotego Serca.
Złoty, złoty chłopiec, fundacja Złoty Chłopiec.
Złoty chłopca.
Ja, ja o, łuk! Epic Bow jest y, do wzięcia.
Epic Bow. No i cię zabija od razu przecież.
I got... Ej, nie! No kur...
No i gówno miałeś z tego łatwego łuku.
Fuck.
Tak się nim cieszyłeś przez...
Nie no. No bo mm, byłem zajęty promowaniem naszej nowej fundacji Złoty Chłopiec, nie zauważyłem mordercy za plecami.
No tak.
<laughs> Weź kurwa, jak to zmontujesz i pierdolisz, to to weź w, kurwa w tego, zrób jakiegoś fejkowego linka i to opisu pierdol, pierwszy Fundacja Złoty Chłopiec. O, Indiana Jones! Hi man. I'm your very, very big fan. You know that?
O.
I have been on your only uh, every special movie in uh, cinema.
No.
Can I get your autograph, please? Sign on my uh, t-shirt.
No, fuck off, fuck off, fuck off!
No, no, why you are so mad on me?
Fuck off! Fuck off, fucking bitch!
No, no! <laughs> Starość się zgrzybiały dziad zrobił.
To był właśnie to był nasz żart yy, wściekły Indiana Jones.
Teraz odegramy scenkę wściekła Skylar, kiedy odkryła, że Walter White jest y, drug dealerem.
Shut up, shut up, shut up, shut up! Aha, umarłem właśnie. Knife. Aha.
<laughs> Knife in my neck.
Knife jest z dużej litery z jakiegoś powodu, epicko. O, w dupę. My dad works at Hypixel.
Jesse.
Jesse, Jesse! Jesse!
It's time to cook meth.
Jesse!
<laughs> O Jezu! Jaki dźwięk! Ej! Przysięgam, myślałem, że się zżygałeś na klawiaturę.
Walter White zamienia się kurwa w zombie.
Ej, ej! Nie, to był, to był dosłownie, to była dosłownie, to był os- dosłownie ostatni wydech jego życia w ostatniej scenie, jak dostał z pistoletu.
Jesse, Jesse! Jesse!
It's time to cook meth.
Jesse!